Witam Was gorąco w Smakowitych Daniach i zapraszam dziś na doskonałą propozycję dla amatorów wypieków z owocami, czyli pyszne ciasto z wiśniami i orzechami włoskimi. Do miski przekładamy jajka, wsypujemy cukier kryształ i wszystko ucieramy na jasną masę. Do masy jajecznej wlewamy rozpuszczone i wystudzone masło oraz maślankę. Całość dokładnie miksujemy. Następnie do masy wsypujemy mąkę, szczyptę soli, cukier waniliowy, sodę oczyszczoną oraz proszek do pieczenia. Wszystko miksujemy do połączenia się składników. Ciasto powinno mieć dość gęstą konsystencję. Następnie do ciasta wrzucamy orzechy włoskie i całość jeszcze raz mieszamy łyżką. Gotowe ciasto przekładamy do tortownicy posmarowanej tłuszczem i posypanej mąką i dokładnie je rozprowadzamy. Wydrylowane wiśnie umieszczamy w drugiej misce, posypujemy mąką ziemniaczaną i wszystko delikatnie mieszamy. Na wierzchu ciasta układamy wiśnie. Ciasto pieczemy w piekarniku rozgrzanym do temperatury stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza około pięćdziesiąt minut. Upieczone ciasto studzimy w piekarniku, a po wystudzeniu posypujemy cukrem pudrem. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowite dania kropka com.